Ten gość znalazł w grze broń, której poszukiwano od 15 lat. Borderlands wyszło w 2009 roku i cechowało się możliwością wygenerowania ponad 17 milionów różnych wariantów broni. Była jednak jedna spluwa o nazwie Nemesis Invader, której zdobycia nikt nigdy nie udokumentował. Jednak streamer warmstream postanowił poświęcić swój czas na jej zdobycie. Wiedział, że ma jedną szansę na 19 tysięcy na to, że broń wydropi z przeciwnika o nazwie Crawmerax lub jedną szansę na 209 tysięcy, że broń wypadnie ze specjalnej skrzyni. Przez 62 dni grał tylko w Borderlands, otworzył 6975 specjalnych skrzyń i unicestwił 2690 Crawmeraxów, aż w końcu, po tysiącach znalezionych broni ukazała się ta, której poszukiwał. Co ciekawe, istnieje też tak zwany perfekcyjny Nemesis Invader, którego szansa na zdobycie wynosi 1 do 46 milionów.